A w pociągu jest bezpiecznie?
Bardzo, tak. Chodzi konduktor, sprawdza wszystko. No jakiś koleś tam kiedyś wsiadł, kurwa. Ty, ale słuchajcie, raz, kurwa, jadę, koleś wchodzi. Nie wiem gdzie, to nieważne w jakim mieście, ale już bliżej Wrocławia, nie? Kurwa, morda 25 lat, łysy, kurwa, ręce w kieszeni, no zupełnie, kurwa, 0, 0, 0,7 zgłosi. Ale koleś, wiesz, parę stacji przejechał, konduktor podszedł, był bezdomny, ale wysiadł. Ale mówię wam, za sam wygląd 25 lat. No tak?
Więzienia.
No a czego, wolności? Jezus, tragedia. Jaka twarz. Falconetti to przy nim piękny, a on jest nieokreślona twarz. Kurwa, mówię wam.
Co to znaczy nieokreślona?
Nietypowa, niespotykana twarz taka, wiesz, zabójcy.
To chyba jakaś pomyłka jest. Jakby za pomocą zsypu to telefony są w domu, to się dzwoni, ale nie za pomocą zsypu. No jak sobie pan to wyobraża za pomocą zsypu?
Ja przyłapałem panią Helenę z karteczką, z informacją od pana.
To niemożliwe, to jakaś inna kartka musiała być.
Czyli pan zaprzecza tej informacji, że SYP służy państwu jako kanał komunikacji, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
Czy kłamie pan często?
Nie.
Czy pan często kłamie?
Tak.
Czy kłamie pan często?
Nie.
Czy pan często kłamie?
Tak, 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 tak.
A czy w ogóle od momentu, kiedy się poznaliśmy przed kamerą, pan kłamał?
Nie.
Czy ma pan wahania nastrojów?
Nie.
Czy słyszy pan głosy?
Nie.
Czy pan wie w ogóle, co pan mówi?
Tak.
Rozmawiał z panią?
A skąd? Coś ty? Ja się odwróciłam, on tyłem siedział i tylko patrzyłam na ruchy. Czy nie wstanie? Mówię, Boże, może przyjdzie, Jezus, może podejdzie, może co, wiesz, poczułam cykora, nie? No wiadomo to, kiedy wariat żartuje? No. Pałę by wyciągnął albo scyzoryk. I co? I co mała, kurwa? Mała by powiedziała, ty kurwa co? Gdzie jedziesz? No? Kurwa, i w bebek, 20 ciosów. Czujecie to? Ja pierdolę. 20. Jeden cios i buch, leżysz. Kto by ci pomógł, jak ja sama i ja i on. Więcej nikogo nie było, bo wszystko by siadło wcześniej. Konduktor nawet się jego bał.
Rozmawiał z panią na jego temat?
Tak, ja mówię, co to za koleś do konduktora? A konduktor mówi, że to bezdomny. Konduktor też jak kij od kaszanki, kurwa, o uszy odstające, długi nos, kurwa, Pinokio w dupę palec. Kurwa, jaki konduktor, z metra cięty, cienki jak wypłata PTHW, kurwa, oczy wystraszone, twarz jak piłka do tej, jak ta gra się nazywa amerykańska, co tą piłką rzucają.
Rugby.
Ale głowa jak rugby, kurwa, człowieku, uszy takie, kurwa, jak u Urbana, trochę mniejsze, wiesz. Kurwa, wiesz co, jeszcze takiego konduktora nie widziałam. Skąd oni go wzięli, kurwa? Chyba z ogłoszenia jakiegoś.